Witam na kanale Marek Meram. Aktualizacja maj-czerwiec 2022. Poprzednie części były raczej pesymistyczne, ale teraz coś się zmienia, jest nowa energia. Widzę to, kiedy patrzę na całość dookoła. Nawet w muzyce, na przykład emocje Sanah, która ma miliony wyświetleń. W tej chwili ponad 80 milionów wyświetleń tylko jednej piosenki i tylko na YouTubie. Sanah, Narodowa Terapia. Te piosenki słychać wszędzie w Polsce. Podobnie jak legendarne dla polskiej muzyki lata 80. i potem początek 90. Czas jedności Solidarności i potem czas Okrągłego Stołu, chociaż niestety efekty nas zawiodły. Jeśli sztuka nas naprawdę dotyka, to dlatego, że mówi emocjonalną prawdę, a prawda niszczy fałsz ograniczeń i uwalnia. Byle nie zmarnować tej nowej energii w ludziach, byle nie poszła w wielkie oszustwo i utrzymywanie gnijącego systemu niewoli, jak po 1989 roku. Według mnie już wygraliśmy. Z najmniejszego z powodów. Nie dlatego, żebyśmy zaczęli wielką rewolucję, bunt, który by objął całą ziemię, ani nawet dlatego, że w USA na jaw wychodzi sfałszowanie wyborów. Nie, za to dlatego, że w najgłębszej głębi naszego serca pozostaje czysta wierność nieuchwytnej, wiecznej wibracji spoza jakiejkolwiek przestrzeni czy materii, spoza jakichkolwiek koncepcji umysłu. To powód tak nieważny, śmieszny, żałosny wobec przemocy i przymusu, nieludzkich praw, niewyobrażalnych bogactw elit, wobec zniewolenia ludzkości rozpisanego na dekady i wieki. A jednak z tym, że trzeba trwać w tej nowej energii, tyle mamy zrobić, ten krok. To czuje się lepiej poza miastem, zmienia się energia. Ten dotychczasowy świat wygasa. Wygraliśmy.